Ten tydzień upłynął pod znakiem Widzewa Łódź. Jak wygląda przygotowanie specjalnie na taką drużynę jak lider Ekstraklasy?
No na pewno na początku tego tygodnia analizowaliśmy Jagiellonię i przedstawiliśmy wnioski, które sztab wyciągnął z niedoskonałości, bo one oczywiście były. I staraliśmy się to przeradzać w trening, te nasze niedoskonałości, ale oczywiście wiązaliśmy to wszystko z Widzewem i od wtorku myśleliśmy już tylko o tym naszym najbliższym przeciwniku. Mieliśmy podzielone na takie fazy analizę tego przeciwnika i te fazy też wkradamy w ten nasz trening. I tak się działo. Od strony ofensywy, defensywy mam nadzieję, że wiemy, co mamy robić na tym boisku, będzie to widoczne.
Jak to jest, wracając jeszcze na chwilę do przyszłości, że w Lechu w dziesiątkę udaje nam się obronić wynik, a w jedenastkę z Jagiellonią wydaje się w dużo prostszej sytuacji jednak tracimy bramkę i remisujemy.
Na pewno problemem naszego zespołu jest pewnie to, że nie trzymamy stabilności tej naszej formy. Nie jesteśmy powtarzalni i za duże są te wahania. I to też jest przyporządkowane do naszej gry defensywnej, bo w jeden weekend są bardzo mocno chwaleni piłkarze przez nas i przez media, a z drugiej strony gdzieś popełniamy błąd w newralgicznym momencie, bo zespołowi nie idzie, a jednak udało się strzelić o tą jedną bramkę więcej i trzeba było to dowieść poprzez konsekwencje w grze defensywnej. Tej konsekwencji zabrakło i musimy robić wszystko, żeby w kolejnych meczach po prostu tego nie powtórzyć.
Płacimy takie beniaminkowe frycowe?
No myślę, że poniekąd tak, bo mamy piłkarzy, którzy dopiero doświadczają tej ekstraklasy i tego poziomu, który jest wyższy. Ale nie nazwałbym tego, że płacimy frycowe, po prostu my musimy być konsekwentni w swoim działaniu i jeżeli tą konsekwencję zachowamy, to myślę, że będzie dobrze.
To o tym potencjale ofensywnym Pogoni Szczecin chciałbym usłyszeć, no bo Donalda Djousse prawdopodobnie nie zobaczymy. Zostaje Traore i zostaje Łukasz Zwoliński.
No tak, ale chciałbym podkreślić, że linia napadu Pogoni to nie tylko dziewiątka i nad tym trzeba się teraz skupić, bo tej dziewiątce trzeba wypracować sytuację i z tym mamy problem, bo tych sytuacji jest mało. Na pewno meritum sprawy to utrzymanie się przy piłce, żeby do tego pola karnego zdobyć teren poprzez podania czy dribbling i to szwankowało. Naprawdę staramy się wprowadzać wiele akcentów ofensywnych w naszą grę, na wymianę pozycji, na współdziałanie linii pomocy, napadu z linią tą pierwszą defensywną. Wygląda to w wielu fragmentach naprawdę poprawnie, ale tu się liczy dyspozycja w dniu najistotniejszym, czyli w dniu meczu.